Cześć, z tej strony Native i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić serwer y, Minecraft Hamachi i jak wgrać do niego mapki i jak wgrać na single player też mapki. Y, więc tak, pobieramy Minecraft Serve. Tak. Jak widzicie, już tutaj mi się pobrało. Wam może się troszkę dłużej pobierać. Zmniejszamy ekran. Tak. I y, tworzymy nowy folder. Na przykład u mnie, w moim przypadku będzie to y, mi, nie, Minecraft y, serwer. O, enter. I teraz przenosimy ten plik tutaj. To już możemy zamknąć. I teraz otwieramy to. I klikamy to uruchom. I czekamy, aż dojdzie nam do stu. Przy wyłączaniu tego pliku tego, może to chwilę potrwać to wyłączanie, nawet do minuty dwóch. No i tu macie sto. I na przykład jak chcecie, to tu y, chcecie być adminem, to piszecie O P i nick. W moim przypadku to będzie N A T I V E. Enter. Jest O P Native. I zamykamy. To może chwilę potrwać, jak mówiłem. Ale dobrze. No i tutaj mamy serwer. Dobrze. I tutaj jest serwer I P. No właśnie. I skąd wziąć I P? Więc otwieracie login Hamachi. Tak. Tu już, jak widzicie, mam jedną sieć. I tu macie swoje I P serwera. Czyli piszecie dwa pięć kropka jeden siedem dziewięć kropka jeden dwa dwa kropka siedemdziesiąt. I tutaj jest Enable Crusher, Flying this y, true, T R U E. Y, U E. Tutaj jak chcecie mieć y, na przykład modyfikację, czyli na przykład y, nodus, takie o. I P to jest max build, no to ile tam chcecie, spawn tak, biała, biała lista tak, zwierzęta jak kto woli tak. I tutaj jest snooper enabled. I tu powinno być false. False. Chyba że chcecie mieć serwer na premium. Hardcore false, texture false, online mod. No właśnie. I tutaj false. I tutaj true, difficult, jeden, game mode zero. I tu na przykład max player, no to ja sobie wstawię na przykład pięć osób. O. Max y, spawn monster tak. True structures yes. I tu, I tu na przykład możecie dać nazwę serwera. Możecie ją nazwać, jak chcecie. Ja zostawię sobie tak i zamykamy. Zapisz.
Zamknij. A, jeszcze jedno. Tutaj musicie utworzyć swoją nową sieć. Na przykład dodaj sieć i dołącz, znaczy nie. Sieć i utwórz nową sieć. I tutaj piszecie na przykład native, nie, native i na przykład hasło jeden dwa trzy, jeden dwa trzy i utwórz. To sieć jeden dwa trzy i utwórz. I tutaj już mamy swoją sieć. I tu po prostu dodajemy. I teraz tutaj mamy serwer, czyli klikamy to i tu nam się uruchamia serwer. A, i powinno nam się pokazać takie coś. O, proszę bardzo. I tutaj serwer już jest włączony, czyli wchodzimy w swojego Minecrafta. Enter. No, to było niezamierzone. I tu na samym dole, a nie. I tutaj macie serwer swój. Proszę bardzo. Akurat tutaj zrespiliśmy się w wodzie, na jakiejś wyspie. No i przy dżungli, dlatego są takie lagi. I serwer działa. I teraz rozłącz. Zamknij. I teraz tak. Na przykład jak chcecie wgrać na ten swój serwer mapkę, no to bierzecie przykładową mapkę. I bierzecie na przykład, no nie wiem, jakiś, załóżmy ten escape. Niech będzie. Proszę. I tutaj wchodzicie w World, zaznaczacie wszystko, usuwacie, i zamyka, musi być przy tym zamknięty serwer, spróbuj ponownie i jest usunięte wszystko. W Wordzie, jak widzicie, nic nie ma. I tu klikacie E jak Escape, o, zaznaczacie i przenosicie. Odpalacie serwer, uruchom, to zamykacie, to na pasek zrzucacie, to na pasek. Wchodzicie w swojego Minecrafta. Tak. Wieloosobowy serwer i mapka gotowa. Jest, jest. Trochę nisko, ale co tam. No i tu macie start. O, proszę bardzo. Łóżka, pewnie w skrzynce. Łóżeczka. No i tutaj macie cały swój Swoją mapkę. Tutaj macie różne, no, no to już nie będę pokazywał. I teraz, to już tak nie w tym, nie w filmiku, pokażę wam, jak wgrać jeszcze mapki na jednoosobowy. Czyli tak, wchodzicie w procent A P P D A T A procent Enter. I tutaj macie kropka Minecraft. Wchodzicie w saves, tutaj macie saves. I tutaj macie na razie takie save'y. No to są moje. I bierzecie mapkę, którą chcecie wgrać oczywiście. No i weźmiemy znowu E jak Escape. Otwieramy. Przenosimy to tutaj i już jest, prawda? Zamykamy. Odpalamy naszego Minecrafta. Jednoosobowy. E jak Escape jest. Działa? Działa. Proszę bardzo. I jest nasz Escape. No to by było tyle na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i o, proszę o niesurowe komentarze. Dziękuję.